Siemanko widzowie, dzisiaj zapraszam was na filmik pod tytułem Ozdabiamy dom na święta. Chcecie to zobaczyć? To oglądajcie dalej. Dobra, Mija, koniec tej zabawy. Ej, Mija, Mija, Maja, Mija, Mija, mam wspaniały pomysł. Jaki, jaki? Poprosimy mamę, żebyśmy ozdobiły dom na święta. Tak, tak, chodź. Mamo, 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 mamo! Mamo, mamo, mamo! Co dziewczynki? Możemy dzisiaj ozdabiać dom na święta, proszę! Co? Dziewczynki, jest dopiero 5 grudnia. No i proszę. Może jutro w Mikołajki. Proszę, mamo, możemy ten dom ozdobić, proszę. Dobrze, ale jak będziecie miały porządek w swoich pokojach. He? He? O nie, o nie. Gotowe. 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 No czyli no to idę, no. Mam nadzieję, że nie posprzątają tego, nie chcę wyciągać już ozdób. Mija, Mija, o. Pięknie, pięknie, skarbie. Ja cię. Wera, no super poukładałaś. Ekstra, no niech wam będzie. Jej, jej! No to ozdabiajcie dziewczynki, idę po ozdoby. Jupi, jupi! Ładnie sobie ozdobiłaś. Dzięki, a patrz, ten Mikołaj robi tak. Super! Ocenisz, jak ja ozdobiłam. Okej. Czekaj, no jakie wielkie drzewo! Dobra, nieważne. Poczekaj. Patrz, ja mam tu takiego krasnala. No. I się zastanawiam, czy lepiej go nie przełożyć tam, w tą dziurę. No chyba lepiej, wiesz. Dobra, to poczekaj. I on jest lekki akurat. No chyba teraz serio tu lepiej pasuje. No chyba tak. Siupcio. O, jak Wera sobie ładnie ozdobiła. Jaka choinka. O, Mija, jaki fajny skrzat. Subcio dziewczynki, bardzo ładnie sobie ozdobiłyście pokoje. A widziałaś mój? Tak, widziałam. Dodałyśmy też jakieś ozdoby w salonie i w kuchni. O, to jestem ciekawa, chodźcie. Tu jest taka kula. Super, ogromna. No ale bardzo ładna, tak. Hihi. Okej, dziewczynki, no to pokażcie mi jeszcze salon. Dobrze. Okej.
No, w salonie też ładnie. Mama, mam pytanie. Jakie? Dlaczego te choinki są takie wielkie? <laughs> Nie. A jeśli taki filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, papatki.